Cześć moi drodzy, dzień dobry, witam Was ponownie na moim kanale. Moi drodzy, witam Was o poranku, to znaczy naszym weekendowym poranku, bo jest 10. Natomiast dopiero wstaliśmy, jeszcze mam nawet włosy upięte do tyłu, bo jeszcze jestem w trakcie nakładania moich kremów pielęgnacyjnych. Słuchajcie, wstaliśmy rano, zbieramy się, jemy śniadankę w domu i jedziemy na wycieczkę. Słuchajcie, lato przyjechało wreszcie do nas, tyle narzekania i się opłacało, bo wreszcie mamy piękne, słoneczne lato w Warszawie, więc korzystamy. I dzisiaj z tej okazji postanowiliśmy pojechać na wycieczkę rowerową właśnie pod Warszawę. Mamy taką naszą ulubioną trasę, to jest około chyba 30 km w dwie strony, więc 15 w jedną, 15 w drugą. Najpierw pojedziemy właśnie w to jedno miejsce i tam się zatrzymamy na chwilkę na jakąś kawę, może na jakąś herbatkę, może na jakieś ciasteczko, zobaczymy. A potem pojedziemy sobie jeszcze pochillować do Lasu Kabackiego, no bo po to, żeby pokorzystać z tej pięknej, słonecznej pogody, także weźmiemy ze sobą też książki, kocyk, także naprawdę będzie taki bardzo, bardzo fajny, aktywny dzień. A Was zapraszam na ten dzień z nami, spędźcie z nami aktywny dzień w Warszawie. Pierwszy chętny do aktywności jest on. Jego aktywność polega na tym, że chciałby pójść na balkon. Słuchajcie, ostatnimi czasy troszkę go zostawialiśmy takiego samodzielnego tutaj na balkonie, bo jak wiecie, no my raczej staramy się naszych kotów, no nie zostawiamy otwartego balkonu, żeby one tam były same. To znaczy w przypadku drugiego kota nie ma takiego problemu, bo jest po prostu nieskaczącym i raczej bezproblemowym kotem. Ten natomiast, no tutaj zaufanie to jest takie 50%. Natomiast kilka ostatnich dni zostawialiśmy go właśnie na balkonie, on sobie zazwyczaj spał na tamtym fotelu. Natomiast słuchajcie, ostatnio go przyłapaliśmy, jak wskoczył tam na stół i patrzył za barierkę. Także ma teraz szlaban i już nie będzie wychodził na balkon sam. Więc jest oczywiście niepocieszony. Natomiast to jest nasz drugi grzeczny kotek, który w ogóle jest bezproblemowy. <laughs> Tak, grzeczny. No, także ty na balkon dzisiaj pójdziesz. W ogóle chcę Wam pokazać jeszcze te balony, bo one naprawdę już tutaj dogorywają. Co prawda jest to ich trzeci tydzień i trochę nie dziwne. Natomiast no, <laughs> tak wygląda to średnio. Nie, słuchajcie, jaki trzeci tydzień, co ja wymyślam? Drugi tydzień. Dopiero zaczął się drugi tydzień tych balonów. No więc w sumie trochę smutno, a nie wiem, czy ja Wam mówiłam, bo to jest w ogóle największy absurd. Wiecie, ile ja zapłaciłam za tą wodę, za to powietrze w tych balonach? Jeden balon kosztował 10 zł, taki wiecie, plastikowy. A wiecie, ile kosztowało napompowanie go helem? Łącznie 70. Jeden balon. Więc tam wisi 140 zł. Za 140 zł to powietrze powinno być co najmniej premium, słuchajcie. Pan? Dzień dobry. Chowasz się?
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Też gotowy na rowerową wyprawę?
Dzień dobry. No widzisz?
No.
Wszystko jest gotowe.
Tak, piąteczka. Wstaliśmy, ty to wstałeś dosłownie 3 minuty temu.
No.
Ja to jeszcze z pół godzinki temu, więc...
W niedzielę, no, chciałem spać.
Tak, niedziela, mamy... Tak, to jedyny dzień, kiedy możemy się rzeczywiście wyspać, ale robimy śniadanko, co? W domu?
Tak, tak.
Dobra, super. Tutaj ktoś też chce śniadanko, tak? A ty już jadłeś dzisiaj. Kłamco. Już wam pokazuję, co zrobiliśmy. Ja tak na szybko zrobiłam po prostu sałatkę z pomidora, rzodkiewki, awokado, sałaty. Dałam też pestki, nie wiem, czy widać pestki dyni, o, są i słonecznika, także zaraz rozłożę nam na talerze. Mamy też oliwki, tutaj czeka herbatka. Tutaj Józio, słuchajcie, zrobił nam na szybko jajeczniczkę ze szczypiorkiem. A dodatkowo, poza naszym gościem specjalnym, dzień dobry, mamy tutaj jeszcze taki talerz serków, tu mamy taki zwykły, klasyczny cheddar, tu mamy wegański taki serek z nerkowców, one są w ogóle bardzo dobre. I tutaj mamy jakąś tam goudę, taką w kawałeczkach. Jeden ser, który chcę Wam polecać, bo kupiliśmy go ostatnio w Lidlu, to jest kozi serek śmietankowy. Słuchajcie, to jest tak pyszne. Wzięliśmy go przez przypadek, nie wiedząc, że on jest w ogóle na słodko, bo on jest z miodem lawendowym i orzeszkami. Słuchajcie, to jest tak pyszne, naprawdę przepyszny jest ten serek. Więc jeszcze chyba ten tydzień we francuski w Lidlu jest, więc jak jeszcze go nie próbowałyście, to Wam naprawdę serdecznie polecam. I mamy tutaj jeszcze jeden jakiś wegański o smaku cheddara, też jest całkiem dobry. Tak? No. I jeszcze chlebek idzie, tak?
Tak.
Chlebek też kupiliśmy dobry w sumie. Także tak, chlebek zawsze jest dobry, wszystko gotowe, tutaj wszyscy jedzą, nawet kotki.
No to zawsze jest dobre.
Wszystko gotowe, nawet z naszym towarzyszem. Ale ja wam chyba mówiłam, ten kotek zawsze z nami je, on po prostu wierzy w to, że coś tutaj dla niego <laughs> będzie. Niestety, nawet mięska nie jemy, wiesz? Bardzo mi przykro, nic tu nie ma. Ale pod balonami wyglądasz świetnie. Zapomniałam wam powiedzieć, co jest po prostu game changerem do sałatek. Ja sałatkę polałam oliwą z oliwek i mamy tutaj, słuchajcie, sok z granatu. I jak dodacie kilka kropelek miodzio, po pierwsze to jest pyszne w smaku, bardzo zdrowy. My akurat mamy taki bez nazwy, bo kupowaliśmy go w Turcji w takim sklepie z tymi, jak to się nazywa? Sklepie ze zdrową żywnością, gdzie po prostu pan nam nalewał z takiego bukłaka.
No, organiczny.
Tak, to jest po prostu organiczny sok z granatu. One oczywiście w Turcji są za pół darmo, ale jak będziecie w Turcji, to naprawdę polecam wam kupić. Tylko uwaga, nie w tych w takich kurortach, przy plaży, tylko idźcie do zwykłego supermarketu. Albo najlepiej jak znajdziecie taki właśnie sklep z organiczną żywnością, tam są bardzo tanie i pyszne, także polecam wam. Samo zdrowie.
Teraz nie wiem, czy tanio.
No ale wiesz, bo jak chodzi o to, że jak przy plaży się kupuje na przykład w tych wszystkich sklepikach, to tam jest bardzo drogo.
Wiem, wiem, ale tylko wiesz, jeżeli jesteś w Antalii.
A, że znów... I tak będzie drogo, no tak. Jeżeli jesteście w kurortach, to niestety.
No.
Natomiast nie kupujcie też na lotnisku, bo też jest drogo. Natomiast jak uda wam się znaleźć lokalne sklepy, polecam, naprawdę. Muszę wam powiedzieć, że mamy malutki sukces, bo trochę walczyliśmy z tą fontanną, zmienialiśmy jej miejsce i koty tak średnio chciały pić z tego wodę, ale od kiedy postawiliśmy ją tutaj, to powiem wam, że nawet ten kot, który nigdy w życiu nie pił wody, czasami sobie pochlupta coś z niej, więc jestem w sumie bardzo zadowolona. Tak to wygląda. O, proszę, już przyszedł sprawdzić. Właśnie Józio wymienił im wodę, więc jest świeżutka. No i to nawet nie wydaje dźwięku, więc jakby nie przeszkadza, nie rozprasza, więc bardzo, bardzo fajne urządzenie. A ten już czeka na swoją kolej.
Kawa?
Kawa!
Małe kawę.
Tak, słuchajcie. Powiem wam, słuchajcie, jedną rzecz. Mamy taką tradycję w niedzielę, nie? Chodź, bo cię nie widać w ogóle.
No.
Mamy taką tradycję w niedzielę, słuchajcie, że zawsze po śniadanku, a zazwyczaj śniadanie w niedzielę jemy w domu. Zawsze po śniadanku robimy sobie kawkę, siadamy na kanapie i sobie plotkujemy.
Tak.
Tak.
Plotkujemy about what?
No, wszyscy ludzie, tak.
Wszystko.
Bardzo to lubimy, bo to jest taki nasz...
Czasami nawet oglądamy news, wiadomości.
Tak, albo wiadomości, tak, oglądamy wiadomości, sobie komentujemy, tak. Ale bardzo właśnie to lubimy, natomiast jest już po 11, więc ja bym zrobiła tą kawową przerwę bardzo szybko, żeby pójść na rower.
Tak.
Dobra, to super. W ogóle mamy też nową kawę. Pokażę wam. Trochę testujemy, bo ostatnią kawę, którą mieliśmy, nam nie smakowała i byliśmy trochę zawiedzeni. Kupiliśmy coś takiego. Wczoraj piliśmy jedno i wydaje nam się, że nam smakowała, natomiast piliśmy z mlekiem. A teraz sobie wypijemy czarną i zobaczymy, jak tam. Moje ulubione kubeczki jeszcze. Zwarci i gotowi, słuchajcie. Bierzemy rowerki i jedziemy. Nie braliśmy dużo rzeczy. Wzięliśmy sobie tak naprawdę tylko kocyk, książkę, wodę. Nie chcemy się jakoś mega zmęczyć, powiem wam, że robi się już naprawdę gorąco. Będzie około 28-29 stopni dzisiaj, więc też nie chcemy się, wiecie, zakatować. I powoli widzę, że wychodzi pełne słońce. Jest już prawie 12, więc no, najwyższa pora. Dlatego postanowiliśmy po prostu na spokojnie pojechać sobie troszkę krótszą trasą i wylądować gdzieś na polance, żeby sobie poleżeć na kocyku. Taki jest plan. Gdzie jedziemy? Opowiedz wszystkim.
No, idziemy do Las Kabacki około ten direction.
No, w kierunku Lasu Kabackiego.
Kierunku Las Kabacki, tak.
Tak, dokładnie tam jedziemy. No, tutaj są nasze rowerki. W ogóle mamy taki fajny parking pod blokiem. Mamy ich kilka, ale tu jest pod jednym z bloków właśnie parking i jak widzicie, dużo ludzi używa rowerków, także nie jesteśmy jedyni. Dwie torby mamy. Jesteśmy zwarci, gotowi i jedziemy. Pierwszy przystanek przed długą podróżą. Kompresor. Słuchajcie, to jest świetne rozwiązanie dla Dla rowerzystów, którzy chcą sobie podpompować właśnie opony, bo my nie mamy pompki w domu, co nie jest zbyt mądrym rozwiązaniem i właśnie ją zamówiliśmy, bo od kilku lat mówimy o tym, że powinniśmy mieć pompkę w domu. Nigdy nie mieliśmy. Mamy rzeczywiście po drugiej stronie ulicy stację benzynową i zawsze tu przychodziliśmy, ale taka pompka też jest przydatna, więc pompujemy i wyruszamy w trasę. Znaczy Józio pompuje. <laughs> Nie ja, absolutnie. Prawdziwy pierwszy przystanek. Dojechaliśmy, rowerki zaparkowane, idziemy na coś do picia.
Drinki.
Tak, przyjechaliśmy, słuchajcie, do Konstancin Jeziornej, czyli innego miasta niż Warszawa. Bardzo się cieszę. Nie ma stolików na zewnątrz, co? Idziemy zobaczyć. Nie chcielibyśmy siedzieć w środku, słuchajcie. Udało się. Mamy stolik, czekamy na posprzątanie. Nie wiem, czy widać, ale jestem troszeczkę zapocona. Józefek, jak? Kondycja?
No super było.
Super było. 40 minut, 40-45, około 15 km, nie? Zrobiliśmy, tak. Całkiem spoko. Zobaczcie, tu pysznego mężulek przyniósł. Tu mamy matchę mango, Coca-Colę i
Piwko.
piwko bez alkoholu.
I Coca-Cola.
Powiem wam, że nie jestem jakąś wielką fanką matchy, ale tutaj już piłam tą z mango i jest naprawdę dobra. Pewnie nie jest to prawdziwa matcha i pewnie nie jest to dobra matcha, ale w tym połączeniu jest gituwa.
What can be wrong with matcha?
No właśnie większość jest niedobra.
Tak?
Ale ta mi smakuje. A jest spoko. Jezu, jaki jest wiatr. Obrzydliwy. Słuchajcie, nie wiem, czy będzie mnie słychać, bo jest przepotworny wiatr, ale mam do zdradzenia dla was jedną świetną miejscówkę. Otóż tutaj byliśmy przed chwilą na napojach. Tutaj sobie siedzieliśmy. Jesteśmy w miejscowości Konstancin Jeziorna i miejsce, do którego przyjechaliśmy, to było Bułkę przez Bibułkę. Ale to nie to jest najważniejsze. Przechodzimy przez ulicę, jesteśmy po drugiej stronie ulicy i zobaczcie, gdzie jesteśmy.
Piękne.
Piękne miejsce, tak, zobaczcie.
Tak. Kajaki są.
Tak. A my jedziemy tam. I teraz słuchajcie, dosłownie 5 minut drogi rowerem stąd jest przepiękna miejscówka, którą zaraz wam pokażemy. Właśnie na taki chill out na kocyku, właśnie tam się udajemy. Jest bardzo blisko stąd, także wam polecam. My tego miejsca wcześniej nie znaliśmy, odkryliśmy je no kilka miesięcy temu, także wam polecamy i jedziemy już tam razem.
Jesteśmy, słuchajcie, to nasze tajemnicze, magiczne miejsce. Uwaga.
Super, nie?
Tak, tu jest nasz żulek oczywiście. Zobaczcie, tu jest jakieś jeziorko. W ogóle go nie znamy. Tu już jest nasz kocyk. I zobaczcie. Tu czasami kaczuszki przypływają, więc jest albo łabędzie. Tam jest taki mostek. Bardzo tu jest przyjemnie. No, także można się chillować. W ogóle to wzięłam sobie ze sobą książkę. Idealny tytuł. Sekrety męża. Może się czegoś dowiem. <laughs> No, The Husband's Secret.
Sekret męża?
O nie, wypadła mi zakładka. O Boże, włożysz tutaj, gdzie jest ta dziura? Tak. Uff. Tak, dobrze. Także ja będę czytać, a ty co będziesz robić?
Nic.
Nic, będziesz...
Oglądam na...
O, jeszcze można tu kajaki wynająć, to jest też super. Bardzo tu przyjemnie. Zobaczcie, jak
No,
gołąbki sobie ulubiły jedno drzewo. Tylko jedno. Nigdy czegoś takiego nie widziałam, powiem wam szczerze. A tu są kaczuszki. Tu gołąbki. Tu Józio. Witajcie kilka godzin później. Jest chyba chwilkę po 17. Słuchajcie, my już przyjechaliśmy na Wilanów. Poleżeliśmy sobie trochę w parku, tak jak widzieliście. Ja sobie trochę poczytałam książki, no troszkę po prostu pochillowali, było tam naprawdę bardzo przyjemnie. Teraz przyjechaliśmy na Wilanów, słuchajcie, zjeść lody. Generalnie byliśmy w drodze już do domu, ale postanowiliśmy zatrzymać się na lody. Mamy jedną dobrą lodziarnię niedaleko nas, tylko jakby ona jest w przeciwnym kierunku niż tego, z którego jechalibyśmy teraz, czyli musielibyśmy minąć nasz dom i dopiero pojechać na lody. A nie będę ukrywać, że jesteśmy trochę zmęczeni, nie wiem, czy widać po mojej twarzy, ale to są wypieki. Po pierwsze jest bardzo gorąco, jest chyba 28 stopni. Teraz jak wracaliśmy, to już było pełno słońca. Oczywiście mamy czapki, jesteśmy zabezpieczeni, ale wiecie, no jednak wciąż podróżuje się źle w takim <laughs> pełnym słońcu. To po pierwsze, a po drugie złapał nas jakiś taki łasuchowy nastrój, mamy ochotę na lody właśnie, żeby się trochę schłodzić. Zatrzymaliśmy się w miejscu, które się nazywa... Nie mam pojęcia, to jest jakieś włoskie miejsce z włoskimi lodami podobno. Ja już sobie wybrałam smaki i Józio teraz poszedł sobie wybrać i kupić dla nas obojga. I później wracamy do domu, słuchajcie, zrobimy obiad. Mam nawet jakiś tam pomysł na obiad. Jeden albo dwa, także zobaczymy, na co się zdecydujemy finalnie, bo jeden pomysł nawet jest po prostu makaron. To jest, wiecie, taka najszybsza forma. A więc jeżeli przyjedziemy bardzo głodni, to po prostu zrobimy szybko makaron i będzie po sprawie. A jeżeli przyjedziemy nie tacy głodni po tych lodach, to chciałabym zrobić takie kotleciki sojowe z, wiecie, gotowanymi młodymi ziemniaczkami, z mizerią. Taki polski niedzielny obiad w wersji bezmięsnej. Także zobaczymy, jak będą wyglądały nasze siły. Mamy jeszcze kilka rzeczy do zrobienia dzisiaj w domu.
My, słuchajcie, jakiś czas temu, i to jakiś czas temu mówię serio, kupiliśmy to chyba na początku czerwca, kupiliśmy biurko i krzesło do naszego mieszkania, dlatego że przez to, że mój Józio zmienił pracę, będzie po prostu teraz pracował z domu większość czasu. Oczywiście jeździ do Krakowa na jeden dzień w tygodniu, natomiast wiecie, 4 dni w tygodniu pracuje z domu, no i jakby wszystko byłoby okej, jakby nie fakt, że ja też czasem pracuję z domu, a po prostu w naszym mieszkaniu mamy jeden stół i jest nam bardzo ciężko, bo mamy taką pracę, że oboje siedzimy ciągle, wiecie, na spotkaniach online, więc ciężko jest czasami, jak dwie osoby przy jednym stole mają spotkania w tym samym czasie, więc wtedy drugie z nas musi iść do sypialni i siedzieć gdzieś tam, wiecie, na podłodze, na parapecie i no, generalnie kombinować, więc nie jest to nic przyjemnego. Pomimo tego, że mamy bardzo małe mieszkanie, to mieliśmy tam kiedyś biurko. Sprzedaliśmy je zaraz po tym, jak skończyła się pandemia, żeby po prostu wyleczyć nasze traumy, bo naprawdę pracowaliśmy z tego domu przez ponad 2 lata i to było męczące. Natomiast wróciliśmy teraz ponownie do zakupu biurka, więc tak jak mówię, to biurko już jest kupione, czeka na zmontowanie. Myślę, że powinniśmy to w końcu zrobić, bo no już od miesiąca się męczymy przy tym stole. Wiecie, miesiąc mieszkaliśmy co prawda w Lublinie, więc tam to nie przeszkadzało, natomiast teraz już zeszły tydzień był bardzo trudny, już po prostu się tylko męczyliśmy ze sobą. Nawet jeżeli to jest 1 czy 2 dni w tygodniu, że wiecie, ta praca zdalna nam się nakłada, to i tak nie zmienia to faktu, że jest to po prostu męczące. Więc chcielibyśmy dzisiaj złożyć to biurko. Mój Józio ma jeszcze okno do umycia i wiem, że to brzmi, jakbym była jego jakąś mamą, ale słuchajcie, ja miesiąc temu umyłam okno w sypialni. Mieliśmy taki układ, że ja myję okna w sypialni, on myje okna w salonie, ja umyłam moje okno, a on swojego nie umył do tej pory. Więc tak to za nim łazi i on tak sobie przypomina raz na jakiś czas, że w sumie to nie umył tego okna, mógłby to zrobić. Więc dzisiaj już mu powiedziałam, że hola, hola, mój drogi, najwyższa pora, poza tym już to okno w sypialni się zdążyło pobrudzić, także mam nadzieję, że umyję oba okna, tak wiecie, za karę. A ja w tym czasie po prostu zrobię nam obiad, więc to jeszcze mamy do zrobienia. Jeszcze Józio chciał się chyba spotkać ze swoim kolegą dzisiaj, zakładam, że jest jakiś mecz do oglądania, więc ja się nawet cieszę, bo będę miała święty spokój. Poza tym mam taką mini niespodziankę dla niego jeszcze z tych jego urodzin, ponieważ jak byliśmy na jego urodzinach, to ja poprosiłam tak znienacka każdego z gości, żeby złożył szybko Józiowi życzenia i to wszystko nagrałam. No i teraz na mnie wisi to piętno teraz zmontowania tego. Powiem wam, że nie zrobiłam tego jeszcze, trochę wstyd. Natomiast naprawdę miałam tak szalony tydzień w zeszłym tygodniu, że po prostu no nie miałam, przysięgam wam, kiedy zmontować 4-minutowego filmu. Wyobraźcie sobie. Więc ja teraz wiem, że to brzmi trochę absurdalnie, ale naprawdę nie miałam tego czasu. Albo robiliśmy coś razem, albo po prostu miałam bardzo dużo pracy. Mieliśmy też dużo takich, wiecie, prywatnych rzeczy, które się działy. No generalnie dużo się działo. No nieważne. Więc chcę to zrobić i wiecie, dzisiaj wieczorem mu wysłać ten filmik, żeby sobie obejrzał, bo myślę, że to jest w ogóle fajna pamiątka. Właśnie na tym mi najbardziej zależało.
Już jestem.
O, wrócił. I jakie smaki wziąłeś, powiedz mi?
Czekolada pistacja.
Masz czekoladę i pistację, to mi nie będzie smakować. A to jest moje mango pistacja.
Mango i pistacja.
Mniam, mniam, mniam.
Tylko było błąd.
No.
Widzisz, to jest inne wafelki.
A, ja mam mały wafelek.
Ty masz małe. Ale mogę dać to.
Nie, jest okej. Jesteście w domu. Jak się czujesz? Zmęczony?
No, teraz czuję, tak.
Powiem.
Trochę nas dopadło, powiem wam, że po tej pierwszej rundce, jak dojechaliśmy do tej knajpeczki tam w Konstancinie Jeziorna, to nawet nie czuliśmy się za bardzo zmęczeni, ale jechaliśmy razem z wiatrem. Dopiero jak wracaliśmy, to się zorientowaliśmy, że jednak jest to dużo trudniejsze. Powiem wam, że wszystko mnie boli, ramiona mnie bolą. Z tego, co patrzyłam, to zrobiliśmy około 32 km na rowerze. Także całkiem spoko. Jesteśmy już w domku, także lody były pyszne, ale jesteśmy głodni i robimy jedzonko. Tak, Józefek, szybko robimy. Tak właśnie będzie. Tak właśnie będzie. Weszliśmy do domu już obowiązki, co? Jednak po 2 miesiącach czekania biurko będzie miało swoje miejsce. <laughs> Także Józio się tutaj zabiera, słuchajcie, za zostawianie biurka. A ja, słuchajcie, zrobię nam makaron. W ogóle myśleliśmy o innym makaronie, ale teraz jeszcze jak byliśmy na tych włoskich lodach, to wychodząc Józio zauważył jakąś promocję na pesto. Było za 10 zł, więc wzięliśmy. To jest włoskie pesto i kupiliśmy jeszcze ser pecorino, więc zrobię makaron z pesto, serkiem, cukinią. Chcesz czosnek?
Nie.
Nie. No to tyle. I jak mamy suszone pomidory, też jest suszonymi makaronami, pomidorami. Tutaj jeszcze Józio kupił takie pikantne pesto, ale to już nie na dzisiaj. Także zabieram się za gotowanie. Zobaczcie, jakiego Józio ma pomocnika.
No jak?
Wiecie, co nam ostatnio ten kotek zrobił? Mieliśmy takie pudełko po zamówieniu. Wiecie, takie pudełko po prostu, no, kartonowe zamówienia i kotek się zsikał do środka. Więc ja się martwię, że on się teraz tutaj zsika i zrobisz nam problem malutki, co? Nie wiem, co on ma z tymi pudełkami. On uwielbia pudełka, ale no sikania jeszcze do pudełka to nie było. Także jakaś nowa funkcja się odblokowała.
Inny poziom.
<laughs> Inny poziom, tak. Zobaczcie, tak się prezentuje. Makaron, pesto i pecorino, także wygląda pysznie.
Pachnie bardzo.
Pachnie bardzo dobrze i tutaj, słuchajcie, mały progresik, tu biurko powstaje, także już prawie gotowe, ale pan budowlaniec musi mieć przerwę. <laughs> Smacznego.
Jedzenie.
Tak, smacznego.
Dziękuję.
Zobaczcie, co tu mężulek skręcił. Łóżko, Jezus, łóżko, biurko jest już gotowe. Teraz wziął się za skręcenie krzesełka.
Powiem Wam, że ja z sukcesów, które właśnie osiągnęłam w czasie, kiedy on się tutaj męczył, to wzięłam prysznic. Wystroiłam się w suknię, powiem Wam, nie wiem po co, jak jakiś szczur na otwarcie kanału. Nie planuję już dzisiaj absolutnie nic robić. Natomiast stwierdziłam, piękna dalej jest pogoda. Będę się chociaż czuła dobrze w tej sukience. Także mam suknię i zrobię nam teraz kawkę. Józio, zrobię nam kawkę mrożoną, co myślisz? No.
Mamy lód?
Mamy lód. Tak.
O, to jest.
Zrobię nam kawkę, a ty tutaj będziesz skręcał, tak?
Tak.
Ej, ładne to krzesło, pokaż je.
Ostatni już.
Ładne, bo myśmy nawet tego nie obejrzeli, słuchajcie.
Nieźle.
O, fajne, fajne. Super. Słuchajcie, zanim zabiorę się tutaj za robienie kawy mrożonej, to postanowiłam nałożyć sobie takie płatki hydrożelowe pod oczy. Kupiłam je już jakiś czas temu, słuchajcie, w Douglasie. Tak wygląda opakowanie.
Przepraszam.
Nie były one jakoś bardzo drogie. Wydaje mi się, że to opakowanie kosztowało 26 zł. Chyba było na promocji. Nieważne, słuchajcie, jest tutaj chyba 60 płatków, więc jest to takie opakowanie, które mam wrażenie, że się po prostu nigdy nie skończy. Dobra, nigdy nie wiem, jak to nakładać. Dobra, to pod spodem. I to jest taką fajną, zobaczcie, formułą, bo one są tak fajnie błyszczące. To, co oto te płatki robią pod oczami, to nie wiem, czy dają rzeczywiście taki efekt niezmęczonej skóry, które tutaj ten producent opowiada, że tak będzie, bo to są płatki z kolagenem. Natomiast co ja po nich czuję, to to, że mam bardzo miękką tą taką strefę pod oczami i rzeczywiście ona jest tak troszeczkę jakby nabłyszczona, co mi się bardzo podoba. Także nakładam drugi płatek. Wydaje mi się, że nałożyłam je dobrze. Chyba tak. I słuchajcie, te płatki trzyma się w lodówce, więc one też mają taką fajną, chłodzącą formułę. Bardzo mi to odpowiada. I też w opakowaniu są taką szpatułką do nakładania, także wszystko spoko. Nakładamy je chyba na 10 czy 15 minut, zaraz sprawdzę. O, na 15 to 20. O, już mi spada, widzicie? No, coś ewidentnie robię nie tak. Może mocniej przycisnę. Prawie mi to w oko przecież wylazło. No nic, no nie umiem sobie jeszcze z nimi poradzić. Więc przypomniałam sobie, że mam je, więc je sobie nałożę. A teraz już możemy zabrać się za robienie kawy mrożonej. W ogóle słuchajcie, byliśmy wczoraj w Auchan i kupiłam takie mleko. Pierwszy raz w ogóle takie mleko widziałam. Ja nie wiem, z jakiego ono jest kraju. Nie znamy w ogóle tej marki. Powiem Wam, że to mleko jest pyszne, naprawdę pyszne. I pokażę Wam teraz najprostszy na świecie przepis na mrożoną kawę. Najprostszy. Najpierw wlewamy mleczko do szklanki, słuchajcie. Tak na oko, no ile tam sobie wlewacie. I ja je spieniam zimne mleko. Spieniam je takim spieniaczem po prostu. Ten chyba kupiliśmy na Temu, ale możecie spienić jakimkolwiek spieniaczem, to nie ma znaczenia. Tak jak mówię, kto ile lubi mleczka, bo nie wszyscy lubią dużo, na przykład mój Józio lubi zdecydowanie mniej mleka niż ja, także nie ma tu jakiejś reguły. Tak to wygląda po spienieniu. Tu dorzucamy lodu. I słuchajcie, tutaj wlewamy po prostu kawę z ekspresu i koniec.
No i zobaczcie, kawka prezentuje się tak, no nie powiecie, że ładnie. A to jest ta dla Józia, w której jest troszeczkę mniej mleka. Ale to nie najważniejsze. Najważniejsze jest to, że mamy już krzesło i uwaga. Co, nie mieści się? O nie, nie mów, że się nie mieści.
Co?
Nie mieści się.
Mieści się.
Mieści się.
No.
Tak na styk, bo tak wiecie co, zmierzyliśmy, żeby właśnie na styk tam wchodziło.
No super.
Okej. No.
Tylko musisz uważać tutaj.
O, o. To chyba Milo to musi uważać.
Mogę spać tutaj.
Okej. Jest okej. I od razu mamy lampkę na biurko. Patrz, można postawić.
No.
I moją ładowarkę. A można moją ładowarkę tam na dole?
Tak.
O, to by było lepiej chyba. Będzie tak wisiał ten kabel. No i super, no nie jest to, słuchajcie, najbardziej komfortowe. Tutaj też mamy wciśniętą tą szafkę nocną, jeszcze sobie poprzesuniemy tą komodę. Natomiast, no słuchajcie, trzeba sobie radzić na 50 metrach, no. Co zrobimy, jak nic nie zrobimy? Co robisz, Józio?
Pracuję.
Pracujesz bez komputera, tak?
Tak, super to. Tak.
Dobra, śmierdzielu, idź już się myć, co?
Nie, jeszcze umycie.
A, jeszcze będziesz mył okna, dobra, to jeszcze idź umyj okna. Super robota! Pięknie, pięknie.
Super.
Ładnie pasuje kolorystycznie.
No.
Wszystko się zgadza, ekstra. Słuchajcie, całą rodziną tu nie dowierzamy, bo zobaczcie, co się dzieje. Nawet chłopaki przyszły bliżej pooglądać. I Józio myje okno. Czyli jednak wywiązuje się ze swojej obietnicy, no powiem wam. Bardzo jestem z niego dumna. Co, nie możecie uwierzyć, nie? Ha, kto by pomyślał? Kto by pomyślał? A ja, żeby nie było, że jestem bezużyteczna, to przygotowałam nam kolację. Znaczy jeszcze nie jemy, bo jest za wcześnie, ale mamy tutaj halloumi do usmażenia i przygotowałam nam tutaj sałatkę, także jeszcze wieczorkiem sobie dzisiaj zjemy przed spaniem. Już będzie przynajmniej gotowe. Także tak. Witajcie, witajcie. Kilka godzin później, w sumie jest 22:30. Ja to zaraz spać idę, Józefek.
No.
Za chwilkę. No właśnie chciałabym powiedzieć, że zalegliśmy tutaj na kanapie. Mój mąż ogląda, słuchajcie, auta. Tak, bardzo interesujące po prostu filmiki na YouTubie. Ogląda sobie jakieś auta, a ja zabieram się za czytanie książki. Chyba zaraz idziemy spać, więc chciałam się z wami pożegnać, ale zanim to zrobię. Zobaczcie, jaki tutaj farmer się opalił. Widzicie to?
No.
Oczywiście nie nałożył kremu żadnego. Zobaczcie jego twarz. Twarz też masz czerwoną.
No, wszystko mam czerwone.
Jak się dotknie, to zobaczcie, jest taki ślad. <laughs> Śmieszny jesteś. Tylko że ty będziesz czerwony przez 2 dni.
No tak jak taki po prostu To jest rowerowy chłopaki, no.
Tak, tak. Nie no, my mówimy, że to farmer tak ma zawsze.
No, farmer też.
No.
Mogę farmer też.
Możesz być farmer.
Ty też masz farmer.
Nie mam, nie gadaj. Ja jestem brązowiutka.
Trochę masz.
Ale ja przynajmniej już jestem brązowiutka, a ty nie jesteś. To jest ta różnica. Natomiast nie o tym, słuchajcie, żegnamy się z wami. Bardzo wam dziękujemy za dzisiejszy film. I do zobaczenia już w kolejnym.
Super było. Ale naprawdę czerwony jestem.
No jesteś bardzo czerwony. Jesteś w ogóle gorący.
Wow. Co teraz?
Ale będzie boleć. Musisz nałożyć krem na twarz. Będzie okej. Przeżyję, przeżyję to.